Mimo bardzo niesprzyjającej pogody Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zdołał znakomicie wywiązać się z roli gospodarza meczu Polska-Łotwa drużyny do lat 21. Boisko stadionu miejskiego w Legionowie zostało znakomicie przygotowane do gry. Mecz rozpoczął się bardzo dobrze dla reprezentacji Polski. Po dośrodkowaniu w pole karne znakomitym uderzeniem głową popisał się Paweł Wszołek i gospodarze od 9. minuty prowadzili 1-0. Wystarczył jednak jeden błąd polskiej defensywy i w 17. minucie Robert Sawalnieks doprowadził do wyrównania. W 25. minucie w środku boiska po faulu jednego z zawodników łotewskich powstało spore zamieszanie. Sędzia, aby uspokoić emocje dwóch piłkarzy, ukarał czerwonymi kartkami. Boisko musiał opuścić kapitan reprezentacji Polski Dominik Furman oraz Łotysz Valeris Sabala. Od tego momentu przewaga gospodarzy była bardziej widoczna. W 29. minucie gol Kacpra Przybyłki dał Polakom prowadzenie. 2 minuty później było już 3-1 dla Polski. Strzelał Bartłomiej Pawłowski. To jednak nie był koniec emocji na legionowskim stadionie. Od 52. minuty Polska grała w dziewiątkę. Arbiter pokazał czerwoną kartkę Julienowi Tadrowskiemu, który sfaulował napastnika gości tuż przed polem karnym. Polacy jednak bramki nie zamurowali i nadal atakowali, kiedy nadarzyła się okazja. W 63. minucie indywidualną akcją popisał się Piotr Zieliński, który z łatwością okiwał rywali, a na koniec technicznym uderzeniem pokonał łotewskiego bramkarza. Polska mogła wygrać wyżej, bo okazji do zdobycia kolejnych bramek nie brakowało. Wynik jednak nie uległ zmianie i grająca w dziewiątkę drużyna trenera Marcina Dorny pokonała Łotwę 4-1.
Oczywiście był to dość osobliwy mecz ze względu na czerwone kartki, ze względu na to, że nie graliśmy w komplecie, ale cieszy to, że mimo na początku nieobecności Dominika Furmana po czerwonej kartce, później po kolejnej Juliana Tadrowskiego poradziliśmy sobie, utrzymaliśmy wynik, wręcz go poprawiliśmy, bo grając w dziewięciu zdobyliśmy czwartą bramkę. I cieszy nas to, że te bramki padają w przemyślany, zaplanowany, ćwiczony wcześniej sposób w trakcie krótkich dni zgrupowań. Byliśmy tutaj 9 dni i ten drugi mecz był potwierdzeniem tego, że wykonana praca przynosi wymierne efekty i mamy nadzieję, że tak będzie w przyszłości.
Goście docenili siłę polskiej drużyny.
Polska grała dzisiaj lepiej od nas, od pierwszej do ostatniej minuty.
Kto oglądał ten mecz, widział, jaki poziom Polski, jaki poziom nasz. To dla nas też była generalna próba przed czerwcem, przed meczami na eliminacjach. No nie wiem, musimy z takimi drużynami grać lepiej, bo u nas w grupie takie same drużyny jak Ukraina, Chorwacja. No, ciężko, ciężko. Ja myślę, że dzisiaj zagrali bardzo słabo.
Bardzo dobrze grający w tym meczu Bartosz Bereszyński zwrócił uwagę na moment, kiedy Polska po straconej bramce nie zmieniła sposobu swojej gry.
Cieszy to, że potrafiliśmy się podnieść po tej straconej bramce, gdzieś tam szybko zdołaliśmy strzelić dwie następne i w jakiś sposób zaczęliśmy kontrolować to spotkanie. Wyszliśmy na drugą połowę, chcieliśmy strzelać bramki kolejne. Przydarzyła się kolejna czerwona kartka. Graliśmy o jednego mniej, w 9. I cieszy też to, że mimo tych braku dwóch zawodników, tak, bo graliśmy w 9, udało się nam strzelić kolejną bramkę.
Mecz w Legionowie był dla reprezentacji Polski do lat 21 ostatnim sprawdzianem przed czerwcowymi meczami eliminacyjnymi do Mistrzostw Europy i jednocześnie ostatnią okazją, aby zobaczyć tę drużynę poza Krakowem. Prezes PZPN Zbigniew Boniek podjął bowiem decyzję, że wszystkie swoje mecze kadra U21 będzie rozgrywała na stadionie Cracovii.